Dzień dobry, nazywam się Beata Borucka i jestem dyrektorem merytorycznym firmy szkoleniowej Exertus, która wraz z firmą Lafarge przygotowała dla Państwa cykl menedżerskich seminariów biznesowych. Pierwsze seminarium, Rola menedżera w zarządzaniu zespołem, kierujemy do wszystkich osób zarządzających zespołami w firmach partnerów platynowych Lafarge. Seminaria są projektem autorskim stworzonym specjalnie dla partnerów biznesowych Lafarge, objętych programem Skrzydła Sukcesu. W czasie najbliższego seminarium osiemnastego do dziewiętnastego listopada będziemy twórczo i aktywnie poszukiwać odpowiedzi na pytania nurtujące menedżerów. Jak budować efektywny zespół? Jakimi narzędziami posługiwać się w pracy z ludźmi? Jak myśleć i rozmawiać z pracownikami o celach i motywować ich do działań? Oraz jak w motywujący sposób udzielać nie zawsze pozytywnej informacji zwrotnej? Jak też na zakończenie konstruktywnie rozliczać z realizacji celów i działań. Wierzymy, że udział w seminariach biznesowych Lafarge będzie znakomitym wsparciem rozwoju Państwa firmy i przyniesie widoczne rezultaty biznesowe. W ramach programu Skrzydła Sukcesu Lafarge wkrótce zaprosimy Państwa na kolejne dwudniowe seminaria, na których poruszymy następne ciekawe tematy z obszaru zarządzania ludźmi, takie jak zarządzanie sytuacyjne, czyli jak dostosować się do ludzi, jak dbać o ciągły rozwój kompetencji zespołu, czyli menedżer w roli coacha. A zatem do zobaczenia na najbliższym seminarium.